Na koło.
A płacą ci za to nie. Pieniądze gdzie zarabiasz?
A w bibliotece, bo jestem tym tam bibliotekarzem. Się okazało na Pomorzu.
Ty jesteś bibliotekarzem? W bibliotece pracujesz? Naprawdę? I tak ludziom książki wydajesz?
No a co, kartofle?
Przepraszam, że tak dopytuję, ale wiadomo, kiedy głupi żartuję. Dobrze. Więc jesteś, Józefie, bibliotekarzem. To powiedz nam taką jedną rzecz. Gdybyś nagle, sam jeden, znalazł się na bezludnej wyspie, to powiedz nam, jaką jedyną książkę byś ze sobą zabrał?
Trudne pytanie, się właśnie jego obawiałam, bo jest tyle książek, literatura rosyjska, amerykańska, ale jedną książkę?
Jedną.
150 technik samogwałtu.
Ej, streszczajcie się tam.
Dlaczego?
Streszczajcie się tam, bo w tym worku jest strasznie duszno.
Od tego jest właśnie worek. Widziały gaje, co brały.
Panie, jak tu wali nawozem.
A, bardzo pana właśnie przepraszam, bo ktoś wywoził obornik, no i zapomniałem popłukać i...
Kochany, ja się tu zwymiotuję.
Dobrze, ale niech pan nie zdejmuje worka, bo oni zobaczą.
Nie no, panie, duszę się.
Dobra, spieprzaj pan. Będzie mi tu miętolił miętolarz jeden.
Co on chce?
Nic nie chce. Jest zadowolony, że ma pracę. Proszę bardzo. Bawimy się. Uwaga, macie odgadnąć, kto jest w tym worku i uwaga, możecie zadawać tylko takie pytania, na które nasz gość może odpowiedzieć tak lub nie.
A ile mam czasu?
Aż się skończy powietrze w worku. Także szkoda czasu, zaczynamy. Czas start. Elżbieta?
Jakiej jesteś płci, tajemnicza osobo?
Przykro mi, ale na to pytanie nie da się odpowiedzieć tak lub nie.
Po głosie słychać, że chłop siedzi.
Józef?
Czy jest pan kobietą?
Nie.
Czy jest pan mężczyzną?
No jak nie kobietą, to kim idiotko?
Na moje pytania proszę odpowiadać tak lub nie.
Tak, idiotko.
Zna pan języki obce?
Nie.
Jest pan prezydentem?
Nie? To nie on? Józef? Jeszcze jeden taki numer, a wylatujesz to na zbity pysk.
Ale zabawa.
Ma pan brata?
Nie.
Cholera, no.
Co cholera no?
No jakby on nie miał brata, ja bym wiedział, kto to jest.
W jaki sposób?
Mój znajomy nie ma brata.
Jezu, niekochany. Co teraz?
Czy jest pan wysoki?
Jest dokładnie taki jak ten worek. Karakan raczej.
A jak go zasłania? A poza tym, panie Józefie, co widać, jak go worek zasłania?
Worek to może zasłonić, nie wiem, czy jest murzynem, a nie czy jest wysoki, czy niski.
Właśnie, czy jest pan murzynem?
Nie.
Czyli murzynka.
Czy pan to robi ręką?
Co robię?
To, co pan robi.
A skąd pan wie, że ja to robię?
To nie, no to niech se pan to robi, tylko czy w robocie, w pracy pan używa rąk, czy...
Józef? Ja tu jednak zainterweniuję. Ja wiem, że ten temat to jest twój konik, ale proszę cię, człowieku, zlituj się.
Lubi się pan przebierać w damskie ciuchy?
Tak. <laughs> Nie, przepraszam. No, nie do mnie.
Panie, wyciągnijcie mnie stąd, bo zemdleję.
Dobra, już dobra. Koniec, czas się skończył, aż nam tu chłopina zdycha. Proszę bardzo, zgadujemy. Kto to jest? Elżbieta?
Bardzo wysoka murzynka albo Michał Wiśniewski.
Ten z czerwonymi?
Z tymi.
To co ma w nosie?
To.
Dlaczego uważasz, że to on?
Wszędzie się pcha, to i do worka wlazł.
Takiej Elżbiety jeszcze nie znałem. Proszę bardzo, Tadeusz?
Nauczyciel na bank.
Dlaczego?
Zarabia grosze i dorabia jako pajac.
Brutalna diagnoza, no ale jednak jest to prawdopodobne. Proszę bardzo, Józef?
Można powtórzyć pytanie?
Można. Józef, kto jest w tym worku?
Ratownik pływacki w czepku.
Przepraszam, można powtórzyć odpowiedź?
Józef, kto jest w tym worku?
Przecież to ja się ciebie, baranie, pytam, kto jest w tym worku.
Ty mnie.
Ja ciebie.
Ratownik pływacki w czepku.
Widzę, że się tego uczepiłeś jak pijany płotu. Ale powiedz nam, dlaczego jest ratownik pływacki?
Bo ma czepek.
Dobrze. Na początek rozwiązania naszego konkursu SMS-owego. Pytanie brzmiało, kto z naszej trójki jest kobietą? I tutaj niespodzianki nie było, wygrała Elżbieta. Ale co dziwne, tylko trzema głosami z Józefem.
Przecież to idiotyczne.
No, mówiłem, że się tytuł wyjaśni i się wyjaśnił. A teraz najciekawsze, kto jest w tym worku? Elżbieta uważa, że jest to...
Bardzo wysoka murzynka albo Michał Wiśniewski.
Nauczyciel na bank.
Ratownik pływacki, który w czepku jest.
Dobrze, culmination. Tylko bez werbli. No i wszystko jasne. W worku znajdował się ratownik pływacki.
Co ty chciałeś, dzieciaku? A propos, wiesz może, jaka jest najczęstsza przyczyna utonięć?
Alkohol.
Woda.
Dobrze, wobec tego główną nagrodę otrzymuje Józef, jest to 25 tysięcy złotych. Józefie, czy już wiesz, za co wydasz te pieniądze?
Na wycieczkę,
Na wycieczkach się boję spytać dokąd.
na bezludną wyspę.
W takim razie oszczędzaj ręce. Dobrze, i teraz najciekawsze jest to pytanie. Powiedz nam, jak na to wpadłeś, że jest to ratownik pływacki? Nie wiem, kiedy podjąłeś trop, kiedy zacząłeś węszyć? Krótko mówiąc, skąd wiedziałeś, że jest to ratownik pływacki?
Widziałem, jak się na zapleczu do worka pakuje.